Lecimy na tego tytana.
Ty jesteś głupi. Jesteś po prostu głupi.
Tylko tam z tego co wiem, to im sam jest kurwa łatwiej stracić.
Nie, narzekaj.
Bo jak my tam graliśmy, to ja kurwa co chwilę słyszałem głosy i mi pierdolili, że sam zostanę. I mi itemy znikały sprzed mordy.
No to pamiętaj, ważna zasada.
Dobra, lądujemy.
Na rzeźbę się patrzysz, na nieśmiałka się nie patrzysz. Od plagi uciekasz, od pieska uciekasz.
Panda, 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 lecimy, lądujemy.
W ogóle...
O, zrób mi tak.
<laughs>
Wypierdalaj z kraju, ciapaku.
Dobra, Karol, to ci podpowiem.
Ja co cię...
Uciekanie to jest najskuteczniejsza forma wygrywania w SCPSL.
Okej.
O,
Nie wiem, czy będę ciszej. U, PTSD, Krystianek, PTSD.
PTSD.
Stan.
Idziemy do gate'u B.
Naprzeciwko jest chyba FireX i tam dalej. Zaraz, no tak.
O cholera.
On wchodzi czy nie?
Ty, bo mi E nie działa, nie mogę wejść.
Co to znaczy, że ci E nie działa?
Panda awczy przed drzwiami.
Powiedział, że mu E nie działa, dlatego nie może wejść.
Klikam E na drzwi, <laughs> ale nic nie mogę zrobić.
To niech kurwa zbinduje coś innego.
Nie mogę wejść nawet.
Jak mu E nie działa?
No nie wiem, no mówi tam na Discordzie. No czekaj, to będziesz nosił rzeczy, czekaj przed tym gate'em B.
Ale ja nawet nie mogę rzeczy wziąć. W tym jest problem.
A weź sobie zbinduj podnoszenie pod coś innego.
Weź mnie kurwa Speed nie strasz.
No co ja...
On wszedł ten panda czy nie?
Nie, bo mu E nie działa.
No to niech se zbinduje po coś innego.
Nie.
Ale jak kurwa E mu nagle przestało działać? Jak to jest możliwe?
Powiedział, że nie może podnosić. No i stoi tam.
Dobra.
Zanosimy to wszystko i wracamy?
Tak. Ale on, kurwa, niech on se zbinduje, no. Ile razy mam mówić?
Ja dosłownie nie mogę E użyć.
Ale chłopie. Masz... Mówiłem Spidiemu, żebyś powiedział. Weź ty se zbinduj, kurwa, E pod coś innego.
Zjebie. Ja nie mogę nic.
Troll. Ale zamknij mordę.
Ten debil nie ma zainstalowane, że można dołączyć nawet gdy jest wylądowany.
Otwieraj drzwi! Zamknij! Nie!
Brr.
Otwórz, otwórz! Ja pier...
Z tym człowiekiem się grać nie da.
Co to jest, kurwa, Eclipse teraz nagle? Dobra, nieźle już żeś uzbierał, bo ja tam z dwie rzeczy zebrałem, ale... O.
Gdybym po pierwsze ten tutaj piesek nie przyszedł i panda, to bym jeszcze wrócił, bo tam było dużo rzeczy. Ja nawet latarkę tam zostawiłem, aby...
Kurwa, 400 na 1000 to chujowo i tak.
Czekaj, bo panda mówi, że ty nie masz zainstalowane ten, że można dołączyć podczas tego.
Wyskoczył błąd. Dobra.
Zapraszasz go, czy on dołącza do mnie? O, jest.
Wyskoczył błąd dosłownie, że ten.
Działa ci?
Ta. Czekaj, działa, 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 działa.
Dobra, zostajemy tu. Bo jest... Nie ma żadnych, kurwa, długim. Co ty kupiłeś? A, latarkę sobie.
No latarkę sobie.
Ogólnie na początku, Karol, ogólnie na początku to co powiedziałem, że ten, że nie ma.
Secret Labs. To.
Okazał się error, że ten, że nie mogę, bo jest statek wylądowany.
Startujemy.
Ta. Dobra. Nie bierz tego, błagam.
Zaniesiesz to? Tam na dół?
Tu jest... To jest auto. Otwieranie.
Kurwa, ja nie wiem, gdzie jest Fire Exit. Spidi.
No.
Ja chciałem pójść Fire Exitem, kurwa, i nie wiem, gdzie on jest. Wychodziłem z niego kiedyś, ale chuj wie. Nie znam mapę SCP.
Oj.
Psy.
O kurwa. To nie jest panda.
Otwórz, otwórz, otwórz! Szybko, szybko!
To nie...
Otwórz!
Już, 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 już!
Wybombiamy stąd.
Słuchaj, poczekaj, czekaj, czekaj. Panda chyba żyje.
Tak.
Czy to nie panda?
Nie żyje. Nie panda, ja człowieku skinhead tam był.
Ja widziałem właśnie skinheada, kurwa.
Maskę.
Nie wiem, czy panda maskę ubrał, czy chuj. Ale ja myślałem, że ty też nie żyjesz, bo u mnie tak samo to było z twojej perspektywy, że ty też jak skinhead miałeś perspektywę.
Kurwa, ja opowiadam pandzie, gdzie jest Fire Exit i on tam poszedł i od razu go pies, kurwa, zajebał. Ja pierdolę.
Jesteście głupi.
Ty przeżyłeś?
Pies nie zjadł, tylko wy mnie zostawiliście. Wy mnie zostawiliście, pedały.
Mogłeś, kurwa... No ja nie wiedziałem, że ty żyjesz, kurwa.
Ale ja bym tam... No, ja...
On od razu odleciał, jak tu wleciał. Ja kazałem mu czekać jeszcze.
Myślałem, że...
Krystian, Krystian, dosłownie tutaj jest taki ekranik. Tam mnie szukasz.
Ale u mnie, jak ja patrzyłem, to wy obydwoje mieliście, kurwa, ciemność całą.
Ja... Trzy psy, trzy psy i dwa...
Bez kitu. Ja już...
Karol, trzy psy.
I dwa skinwalkery, tak.
Tam były. Dosłownie dwa i dwa skinwalkery.
Ja spierdoliłem przed tymi psami, kurwa. Później widzę...
A człowieku uciekałem przed skinwalkerami w placówce STP, to myślałem, że nie wiem.
Dobra, mamy 599.
<laughs>